Firma Tako, lider w produkcji wózków dziecięcych w Polsce, jak zwykle nie zawodzi. Tym razem model Extreme, który tutaj będziemy oglądać, pokazuje, że rzeczywiście ekstremalne rozwiązania, które prezentuje i proponuje firma Tako, to jest to szczyt możliwości technicznych, jeżeli chodzi o polskie fabryki, które uczą się po prostu od firmy Tako, jak zastosować takie technologie i takie rozwiązania. Tu mamy napinacze tylnej belki, czyli amortyzacji tylnej belki. W tej chwili widzimy, że ten wózek można utwardzić. Po odblokowaniu tych sprężyn do powrotnej pozycji uzyskujemy miękką belkę, która pozwala troszeczkę zamortyzować wszelkie wstrząsy. Klasyczne rozwiązanie już od dłuższego czasu stosowane przez firmę Tako, jeżeli chodzi o zawieszenie torby na takich haczykach. Tutaj widzieliśmy ukryty uchwyt do przenoszenia gondoli. Gondola wykonana całkowicie jak gdyby w nowej formie z dodatkowymi elementami aluminiowymi. No, prezentuje się świetnie. To rzeczywiście trzeba przyznać, że Tako potrafi zaskoczyć designem, ale przede wszystkim również rozwiązaniami technicznymi, na których to rozwiązaniach opiera już praktycznie każdy swój wózek. Zawsze są to sprawdzone, ale i również nowoczesne rozwiązania, czyli jakieś tam łączniki, zamki zamykające stelaż, czy możliwość na przykład regulacji oparcia w środku gondoli, regulowaną pod spodem, pod gondolą poprzez pokrętło. Tak jak widzimy tutaj na filmiku, jest to bardzo prosty w obsłudze wózek, bardzo przyjazny dla użytkownika. W tym roku widać jest trend jednak na mocne wentylowanie kabiny, czyli widzimy tutaj takie otwory, które umożliwiają dostęp powietrza do dziecka. Natomiast co tutaj jest taką ciekawostką, firma Tako poszła dalej, zawsze w zasadzie w większości wózków zawsze dołączała moskitierę, natomiast w tym momencie mamy moskitierę, która jest zapinana na całej gondoli, czyli dopinana do budki, jak i również do spodu gondoli, gdzie tworzy to całkowicie zamkniętą i bezpieczną powierzchnię dla dziecka, także dziecko może się tu czuć w lecie komfortowo i przede wszystkim mama może się czuć bezpiecznie, że do dziecka nic nie wleci, żadna osa, pszczoła. Prosty system wypinania gondoli pozwala na naprawdę błyskawiczne wypięcie i na przykład przełożenie gondoli przodem do kierunku jazdy. Taka funkcja bardzo pomocna, może akurat nie przy gondoli, ale szczególnie przy spacerówce jest to bardzo istotna rzecz, że jest taka możliwość.
Tak jak widzimy, koła są skrętne. Oczywiście one są z możliwością blokady. Nie będziemy już takich rzeczy już tutaj pokazywać na filmiku, bo to jest jak gdyby standardem w tych wózkach. Regulacja podnóżka, jeżeli chodzi o podnóżek spacerówki. Mamy pokrowiec na nogi i tu nowość, pokrowiec na nogi będzie dopinany całkowicie do podnóżka. To jest taka ciekawostka. Natomiast zobaczmy w tej chwili regulację budki w różnych pozycjach. Oczywiście wentylowana, tak jak już mówiłem, jest w tej chwili trend na mocną wentylację kabiny wózkowej, powiedzmy gondoli i spacerówki. Także widzimy tutaj też ten trend zastosowany w budce. Standardowo oczywiście regulacja oparcia na wysokość, jeżeli chodzi o oparcie spacerówki. Jest to regulacja w czterech pozycjach, dwie pośrednie i dwie skrajne. Zobaczymy tutaj za momencik pięciopunktowe pasy, które na pewno utrzymają Urwisa w miejscu, żeby nie wyskoczył z tego wózka, no oczywiście po odpowiedniej regulacji. Pałąk jest otwierany albo całkowicie wypinany, kto jak woli, w zależności od oczywiście okresu, w którym się użytkuje dziecko. Jak jest duże dziecko, to pewnie chce sobie samo wchodzić do wózeczka i jest taka możliwość. Proszę zobaczyć, bardzo prosto zakładany pokrowiec na nóżki, natomiast co jest ciekawe, co już wspominałem wcześniej, mamy tutaj możliwość dopięcia go dookoła, czyli nie ma możliwości już takiej, żeby gdzieś nam podwiewało pod spód, czy ten pokrowiec jakoś tam dziwnie odstawał. Jest doskonale dopięty, tworzy całkowitą zasłonę. I tu jeszcze jedna ciekawostka, moskitiera do wózka spacerowego. Co ciekawe, moskitiera również dopinana jest do podnóżka, czyli dookoła, tworzy taką bezpieczną powierzchnię dla dziecka, osłoniętą całkowicie, bez zbędnych jakichś tam dziur, które mogłyby powstać poprzez niedopięcie tych zameczków. No ciekawe rozwiązanie, także dziecko się czuje tutaj no całkowicie bezpieczne najprawdopodobniej. Oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, spacerówkę możemy zamontować przodem lub tyłem do kierunku jazdy. To jest już standard w firmie Tako od wielu lat, także jeżeli będziemy mieć też fotelik, również możemy oczywiście zamontować ten fotelik przodem lub tyłem do kierunku jazdy. A teraz demontujemy szybciutko spacerówkę i pokażemy Państwu, jak się składa stelaż do transportu. Naprawdę proste rozwiązanie, jeżeli chodzi o sposób składania. Proszę bardzo, wystarczy pociągnąć dwa cyngle, docisnąć stelaż, żeby zaskoczył z boku na blokadzie, wyrównać rączkę i praktycznie wózek mamy już przygotowany do transportu.